Siemano, siemano, T V Mexicano. Siemano, siemano, T V Mexicano, witam was serdecznie. W czwartek, czwartuniu, tłusty czwartek. Oj kurde, niektóre dupki to potyją dziś po dzisiejszym dniu. Ja tam nie jestem za, za tłustym czwartkiem, ponieważ moim zdaniem na obecne czasy to kurde pączka można sobie kupić codziennie. Zarówno rano, jak i wieczorem, po południu i każdego dnia, więc słuchajcie, więc słuchajcie, dla mnie tłusty czwartek jest zwykłym dniem. Właściwie nawet nie wiem, po co się go obchodzi, że ostatki, że to, jak i tak kurde, większość ludzi, no bo ostatki wiążą się z postem, większość ludzi przecież <laughs> po Wielki Post i tak zje coś słodkiego. Już nie mówmy, że, że to się ograniczy yy, do tego, że, że jak będzie post, a teraz tłusty czwartek, trzeba się najeść słodyczy. To było kiedyś, teraz to moim zdaniem, przynajmniej dla mnie nie jest aktualne, można, może jedyne co można traktować to słuchajcie jako symbol, jako symbol i nic więcej. I tak do tego podchodzę, więc nie obchodzę tłustych czwartków, oczywiście, oczywiście jakiegoś tam <clears throat> pączka w szamie, zobaczcie gdzie jestem, <clears throat> jakiegoś tam pączka w szamie. O czym chciałem powiedzieć w skrócie i na temat. Kurde! Yy, a, przede wszystkim, przede wszystkim słuchajcie, to podziękuję. Kurczę, moja działka stoi nadal, ojejku, moja. Teraz powiedzą, nie twoja, tylko twojej mamy, tak? Mojej mamy. Ale to silkowałem, no, fajne wspomnienie. Ale kurwa, ja byłem jak tu jak na patelni normalnie. Teraz jak patrzę, tak ze strony drugiej płotu, to było wszystko widać, kurwa, co tu nagrywałem. Dosłownie można było drugi film kręcić podczas, <laughs> kiedy ja nagrywałem coś dla was, dosłownie. Tak o, na przykład stanąć <laughs> i wszystko, i wszystko można było nagrywać, łącznie z kiblem, który jest po mojej prawej ręce. I powiem wam, no, że, że, że co? Co nowego? A, właśnie, kurwa, bo nie dojdę do tego w końcu. Z chęt, serdecznie w ogóle dziękuję, że byliście wczoraj na, na lajcie. No był gorszy. Nie wiem czemu. Czasami, czasami hejt na mnie nie działa, a czasami są takie dni, hejt na mnie działa jak, jak kurde, jak płachta na byka dosłownie. <clears throat> Wczoraj miałem taki dzień, cholernie ciężko mi się prowadziło lajta. Przeszło to przeszło i nie mówię tu o wyniku, tylko mówię o, o, o sposobie i o działaniach. Nie, nie zawsze, nie zawsze wychodzi, czasami się yy, po prostu bardziej biorę do bani, a czasami hejt jest większy i w ogóle nie biorę do bani. To jest dziwne, to jest, to chyba zależy od stanu umysłu. No chodzę koło płotu, chodzę koło, może ktoś mnie wpuści, może Meksyk wyjdzie. Może wyjdzie Meksyk, zobaczymy, no. Poczekamy. Eee, I słuchajcie, i wczoraj, wczoraj miałem właśnie taki dzień, że cholernie działało na mnie wszystko jak płachta na byka. Tym bardziej, że połowa z tego to gadanie, większa, większość niż połowa, to pierdolenie bzdura, ale trudno, no cóż, hejt musi być, tak jak mówiłem. Eee, co chciałem powiedzieć jeszcze, słuchajcie, no, <clears throat> z Krzyśkiem jeszcze kontaktu nie miałem, a jest już dziewiąta, to jest e, rzadko spotykane.
Rzadko spotykane, słuchajcie, no ławka stoi Jagiellonii dalej, więc, więc nie wiem. I żeby nie było, słuchajcie, zrozumcie w końcu, ja nie lazę Krzyśkowi w dupę. Jak Krzysiek nie dzwoni, ja do niego nie przychodzę. Ja nie, nie przychodzę, bo ja nie mam zamiaru się pakować na siłę do Krzyśka i włazić mu z buta w drzwi i dawaj nagrywamy, bo muszę wrzucić filmy na kanał. Tak nie jest, słuchajcie, jeżeli Krzysiek do mnie nie dzwoni, to ja do niego nie idę. Chyba że się naprawdę coś, sraczka jakaś urośnie, no to wtedy do niego dzwoni i wtedy się uzgadujemy. Natomiast zawsze do mnie dzwoni Krzysiek i zawsze potwierdzamy, wtedy się umawiamy i wtedy ja do niego zachodzę. Nigdy nie jest tak, żebym ja do niego dzwonił i nalegał i, i go kurde naciskał, dawaj nagrywamy, bo muszę kanał utrzymać. Nie ma nic takiego. No to dla niedoinformowanych, bo niektórzy myślą, że ja tam kurwa ślęczę pod, pod płotem i, i, i to ja wolę pod tym płotem stać. I kurde czekam, jak tylko Krzysiek wyjdzie i macham kurwa mu chusteczką i tak dalej. Nic takiego nie ma, po prostu kiedy się spotykamy, to korzystam z możliwości nagrywania. Oczywiście, że tak. Natomiast nie jest to w ten sposób zrobione, że ja do niego kurwa tam łażę od rana do wieczora i tylko krzyczę daj nagrywamy, dawaj nagrywamy. No ludzie, no powiem wam szczerze, czy myślicie, o powiem inaczej, czy wy myślicie, że tak fajnie codziennie chodzić do Krzyśka? Ja kurwa z chęcią, z chęcią zobaczę osoba, która zamieni się ze mną i tak z rok pochodzi codziennie do Krzyśka, codziennie. Codziennie o tej samej porze, da mu numer telefon, dostanie kurwa, yy, dając numer telefon, będzie dostało po piętnaście, po dwadzieścia telefonów dziennie od rana do wieczora. Yy, I zobaczymy jak, jak wtedy ta osoba, która kurwa mnie neguje, co powie na to wtedy, jak będzie dostawać telefony od Krzysztofa o kurwa o godzinie dwudziestej drugiej. A jak wyłączy telefon, to będzie zjebana, spierdolona ze stanowiska, bo dlaczego się kurwa nie odezwałeś, dlaczego to, dlaczego tamto. Zobaczymy kurwa, czy ten, co taki cwany jest po drugiej stronie ekranu, czy kurwa, czy dalej będzie twierdził, że kurde, <clears throat> że to tak fajnie kurwa pracować z Krzyśkiem i tak fajnie wszystko robić, nie? To tak wam powiem szczerze, no. Przemyślcie sobie co po niektórzy. Myślisz, że mi się tak chce kurwa do niego biegać. <laughs> Sorry. Sorry. Sorry, naprawdę, sorry. Ja mówiłem, kurwa, są trzy powody, dla których to robię. <clears throat> Lubię to robić, ale czy ja lubię z Krzyśkiem nagrywać? Nie do bardzo, nie, nie do końca koniecznie, nie do końca koniecznie. Tym bardziej, że Krzysiek się wypalił. I to nie jest, kurwa, to nie chodzi o to, że, że ja nie mam pomysłu, bo yy, codziennie wstając, codziennie mieć trzy albo cztery pomysły na nagranie z Krzyśkiem, ja pierdolę, to trzeba być nie wiem jakim człowiekiem, bo pamiętajcie, te pomysły się wypalają. A w przypadku Krzysztofa, yy, nie myślcie sobie, że Krzysztof jest taki, kurwa, że on się przyjdzie, przyjdzie do niego, ty dawaj, roz, rozbieraj się, bo będziemy nagrywać, jak się myjesz albo jak się ubierasz. Nie, tak nie jest i tak nie było i tak nie będzie. Wtedy było łatwiej, bo były afery, bo był major, kurwa, i to jest logika. I ktoś jest mądry, to to zrozumie, że było łatwiej, bo były afery. I, i zawsze, jak, kurde, <clears throat> jak to się mówi przysłowiowo, na, przysłowiowo, no może źle powiedziałem, jak jedna koza wlezie do wody, to druga za nią pójdzie też, nie? I w tym przypadku, jak Major i Krzysiek razem nagrywali, to tak było. To było o wiele łatwiej, kurwa, zrobić jakąś nawet śmieszną <clears throat> parodyjkę czy coś, <clears throat> albo kłótni, które wybuchały między nimi, niż, niż, niż jak teraz. I to też ludzie, którzy są inteligentni, powinni to zrozumieć, że, że w sumie spójrzcie na Majora, Major nagrywa też kurwa w kółko to samo pierdoli o, o tym, o, o środku, o niczym więcej, bo nie ma nic do powiedzenia. Krzysiek też nie ma o czym mówić. O, i tutaj się odniosę do Sradka. O, właśnie, nareszcie przyszła na ciebie pora. Mój drogi Sradku, po pierwsze to tak, nie ma żadnej klątwy, nie dzieci i tak dalej, bo część odłamu uniwersum, którzy tam zaistnieli, mają swoje dzieci, więc nie mów, nie mów, że jak, tak powiem, jak nie wiesz, to nie gadaj. Chłopie, ja jestem tu na miejscu, mam kontakt z tymi osobami wszystkimi i, i, i zapewniam cię, zapewniam cię, że takowe dzieci niektórzy posiadają. Kto i jakie to nieważne, ale posiadają. <laughs> Więc znowu jesteś niedoinformowany, jak o czymś mówisz i znowu, e, i znowu, e, no nie wiem, nawijasz makaron na uszy po to tylko, żeby nawijać. Żeby pękło te jedenaście minut. Ale kolejna sprawa, Sradek, bardzo ci przepraszam, ale ja to muszę powiedzieć. Kolejna sprawa to jest taka, że po raz kolejny cię, chłopie, uświadamiam, po raz kolejny cię uświadamiam, już któryś raz z rzędu, <coughs> że Krzysiek ma laptopy, ma komputery. Ja wczoraj Krzyśkowi powiedziałem, bo dzwonił do mnie o godzinie chyba siedemnastej czy szesnastej, o szesnastej, bo siedemnastej live'a prowadziłem. Yy, I powiedziałem Krzyśkowi, bo chciał, żebym przyszedł, żeby on nagrał coś. Ja powiedziałem Krzyśkowi, Krzysiek, masz kamerę, nagraj, jutro się wrzuci, czyli dzisiaj. I temat się skończył. I zrozum to, chłopie, kurde, bo cały czas mówiłeś wtedy na lajcie, że, że jesteś jakiś tam, czekaj, czy wybrakowany, czy jakiś tam uszkodzony, przepraszam bardzo. I może faktycznie, chłopie, jesteś uszkodzony, bo jak kilka razy ci to samo mówię, że on ma laptopa, ma kamerę, tylko jedyne, jedyne co jemu się kurwa, to to lenistwo, bo mu się nie chce, bo nie chce wyciągać laptopa, bo go kurwa kilka razy okradli i on kurwa się boi.
Jaki kanał?
Jaki kanał? <laughs> Mexicano T V.
Meksykano?
I słuchaj, i no widzicie, o, tak widzów się zdobywa Sradek, a nie kurwa jak ty kradniesz blać <laughs> kanał i, i masz su, subskrypcję i monetyzację, bo byś do tej monetyzacji do tej pory nie doszedł. A moje zarobki liczysz, to się dowiedziałem. Widzisz, nieładnie tak. Ja twoich pieniędzy nie liczę, kolego. No i mówię, wracam do tematu. I byś doskonale wiedział, chłopie, że kurde, gdybyś tu był, że Krzysiek też dlatego nie wyciąga laptopa, bo się boi, że go ktoś napadnie, że go ktoś okradnie. No chyba że y, poświęcisz swój godny, wspaniały czas na to, żeby y, nocować u Krzyśka, spać, co pewnie nawet być może chciałby to robić w swoim przypadku, tego to nie wiem. Y, I, i wiesz, i tam byś był, no może wtedy by Krzysztof wyjął laptop w końcu i zacząłby y, nagrywać, bo miał pewność, że Sradek go obroni przed ewentualną napaścią napastników, którzy i tak już raz, kurde, gwiznęli y, mo- motoring, a teraz jakby gwiznęli laptop, to w ogóle by było przerąbane. No, także po raz kolejny muszę cię uświadomić, no. A te twoje rzeczy, jak przyślesz, to i tak będą do sprawdzenia, czy tam nie ma żadnych posłupków, podsłuchów i tak dalej, no to, to też cię muszę uświadomić. I to nie dlatego, żeby cię znegować czy zezłościć, tylko po prostu tak trzeba będzie zrobić, bo już raz taki numer mu wywinąłeś. Z jakimiś pchłami czy czymś, nie? I na koniec, Radek, ja cię błagam, uśmiechnij ty się, chłopie, chociaż raz. Uśmiechnij się, kurwa, bo człowieku, jak ja oglądam twoje wypowiedzi, to jak raz nie jesteś w kapturze zaciemnionym, to kurde poważny, jakbyś kurwa w nachy narobił. A teraz przy tych brokułach, to kolejne znowu tak poważna mina i tak to poważnie mówisz, tak naprawdę jesteś w tym, w to zaangażowany. Ja nie wiem, czy, ja bym tak, Sradek, ja nie wiem, czy ty podczas takiej wypowiedzi nie powiesz zaraz, że ktoś umarł, nie wiem, yy, z uniwersum, bo mina jest tak poważna do tego, co mówisz, że, że można się spodziewać wszystkiego. Można się spodziewać wszystkiego, a na koniec, na przykład, ja mówię przykładowo, a na koniec, słuchajcie, mam dla was bardzo ważną wiadomość. Yy, dzisiejszego dnia, wczoraj w nocy zmarł ten i ten i ten, ten. To się można spodziewać. Uśmiechnij się, chłopie, bo kurwa, czy ty masz doła do cholery, jak nagrywasz, czy to, czy to robisz na spiętych pośladkach, bo ja nie wiem, no. Trochę się uśmiechnij, rozluźnij mięśnie, rozluźnij mięśnie, chłopie. To jest dobra rada, rozluźnij mięśnie, bo ja nie mogę. Ja patrzę, ja czekam, aż ty powiesz, kurwa, dzisiaj zmarł ktoś tam i ktoś tam i ktoś tam, nie? Albo <clears throat> e, utopił się w, gdzieś tam, w, <laughs> nie wiem, w kanalizacji, nie wiem, kurde, jeden z kotków Majora na przykład, ja mówię przykładowo, no, że jesteś tak poważny, że ja pierdolę, no nie da rady się oglądać, no. Patrzę, bo wiem, że coś zawsze o mnie wspomnisz, no. Ale naprawdę, no uśmiechnij się, dobra rada, uśmiechnij się, do widzów się uśmiechnij, gadasz do ludzi, do widzów, uśmiechnij się, powiedz coś wesołego, no. Zrób coś z tym, no. I to tyle, drodzy widzowie, na koniec jeszcze, jak zwykle, pozdrowię, póki mam czas. Do Krzyśka mówię, nie dzwoniłem, więc prawdopodobnie spotkam się z Mario, o ile nie zapił. Widzicie, takie to jest nagrywanie, kurwa. Nie zawsze się da. <laughs> Jak nie zapił, to się z Mario spotkam. Z Krzyśkiem challenge'u żadnego pączkowego nie będę robił, bo nie mam zamiaru potem kurwa słuchać i to jesteście też sami sobie winni, że kurwa truje Krzysztofa, że to, że kurwa on ma cukrzycę, a co ty robisz, a co ty mu dajesz, bo tak będzie. Więc zapomnijcie o jakichś challenge'ach, niech to kurwa niemiecki robi i nagrywa. Do niemieckiego nie macie telefonu, niemiecki nie nadaje, to mu się przynajmniej nie oberwie. A jak Krzyk zgona po pączkach zaliczy, to nie będzie na mnie przynajmniej.
Więc ja mówię, ja kurwa żadnych challenge'ów z pączkami nie będę robił z Krzyśkiem. Zapomnijcie. Sami jesteście też winni, to po niektórzy. <clears throat> Nie mówię o wszystkich. Więc dobra, pozdrawiam na koniec z wczorajszego live'a. Ja naprawdę wszystkim żółwik duży. Spotkamy się w niedzielę na pewno. Jeremiasza z Bytowa i Krzysia Misia. Pozdrawiam serdecznie. Jednych z pierwszych, których zapisałem. Sandrę Bożą i Wiktora Sprzątacza. Kurczę, Wiktor, po kim ty sprzątasz albo co ty sprzątasz, to ja nie wnikam. Ale dobrze, że coś robisz. Janusza z Bagna i specjalnie, i specjalnie, ale podkreślam, to będą jeszcze mm, dodatkowe e, in, inne pozdrowienia specjalne, ale teraz w szczególności top donaterów dwóch pozdrowię Mateusza Kasa, chyba dobrze zapisałem, i na koniec Kamila ze Śląska, z którym miałem okazję wczoraj rozmawiać. Pozdrawiam Cię, Kamil, serdecznie. Pamiętajcie, dla Was będzie oddzielne, specjalne pozdrowienie dla Was dwóch. Coś wykombinuję, mam już taki kurwa zarys, tylko trochę może czasu mi brakować, bo nagranie tego materiału y, będzie krótkie, ale, ale kurwa długo będę musiał poświęcić na poskładanie tego do kupy. Ale myślę, że się uda, myślę, że będzie fajne. Myślę, że będzie fajne, także trzymajcie się i Sradek, naprawdę Cię proszę, jak już mówisz, to weź te informacje i pozbieraj do kupy, żeby były wiarygodne. Bo i z tymi dziećmi, z tym laptopem to jest kompleta bzdura. Krzysiek tego nie robi, bo się boi wyciągać laptopa, a po drugie nie chce mu się nagrywać. Tyle Ci powiem i tyle mam do powiedzenia. I Krzysiek zrobił się leniuszkiem, bo do tego przyzwyczailiśmy go my, my wszyscy, ja, wy widzowie. Nie chce mu się, bo nie musi. Bo po co? Lepiej niech ktoś przyjdzie i niech mu nagra to, co ma do powiedzenia. I nie jest to inscenizowane. Inscenizowane to może być, jak ktoś mu karteczkę podrzuci albo kurwa list, ale natomiast takie wypowiedzi, których Krzysiek się dowiaduje, na przykład co major powiedział, to kompletnie nie jest to inscenizowane. I tym właśnie akcentem chcę zakończyć dzisiejszy długi, czternasto i pół minutowy monolog. Trzymajcie się, Meksykano jest jeden. Spróbuję się skontaktować z Marią.